Witam na kanale Mój Garaż, Moje Hobby. Dzisiaj jesteśmy z wizytą w Bytowie na zlocie samochodów klasycznych. Pokażemy wam, jakie ładne cukiereczki są tutaj u nas. Między innymi ten Volkswagen Karmann Ghia, którego widzicie. Miałem kiedyś takie auto, ale nie udało mi się go skończyć, bo troszeczkę blacharz mi spierniczył całą robotę. Ale w sumie nie o tym chciałem pokazać, yy, mówić. Pokażę wam po prostu, jakie autka można zobaczyć w takich fajnych zlotach jak ten. Tutaj mamy pięknego cukiereczka G M C Jimmy. Nie mylić z Suzuki Jimny, bo jest jednak mimo wszystko trochę, trochę większy, ale przepiękny kolor. Ładne autko na atekach. Oczywiście na mangelsach, co jest normą w samochodach. Dodatkowo trzydzieści pięć cali koło. Wygląda po prostu bajecznie. Jednak amerykańska motoryzacja się troszkę od europejskiej różni. Jak widać, gabaryty są nie do porównania z europejskim autem. Obok widzicie na przykład B M W pięć, który jest przy tym samochodzie naprawdę malutkie. A tutaj mamy polski odpowiednik samochodu dla rolników, czyli Tarpan. Jednak kultura motoryzacyjna Amerykańców i Polaków diametralnie się różniła. Przepiękne szczeliny. Niektóre modele wychodziły tak fabrycznie. A obok samochód klasy Big, Bigfoot. Myślałem, że ten G M C Jimmy był duży, ale ten Chevrolet Blazer jest dopiero ogromny. Popatrzcie na te koła. W tamtym aucie były trzydziestki piątki, a tutaj mamy
Ale tym się nie bujesz, bo to tak galopuje.
trzydzieści, trzydzieści dziewięć cali na piętnastce. Boczny wydech z kwasówki. O, konieczny stopień. Prawdopodobnie będę musiał coś podobnego zrobić do Samuraja. Fajne poszerzenia. Ogromna maska. Czyli sposób na amerykańską motoryzację. No i oczywiście te walce. Z takim autem każdy chce <laughs> robić sobie zdjęcia.
New Beetle nowej ery. To prawdopodobnie też będą kiedyś klasyki. Jak widać, też już są nowi fani. Także no, będzie to też kultowe auto, mimo że jeszcze nie jest to stary samochód, ale, ale mi się wydaje, że ma swój urok, ludziom się podoba, więc pewnie zachowają się te egzemplarze. Jest to prosty samochód, więc myślę, że niedrogi, więc jeszcze warto się zaopatrzyć w takie auto, jak komuś się to naprawdę podoba i myśli o jakimś youngtimerze. Na zlocie również nie mogło zabraknąć samochodów militarnych, jak widzicie. Jest to jakaś taka ala amfibia. Za nimi ciężarówki. Także jest tutaj różnorodność. Jednoślady też mają swoje miejsce. Co prawda tutaj te jednoślady mają kosze i w sumie są to <laughs> dwuślady jak normalne samochody. Ale no jest to piękna, piękne motocykle, które są odrestaurowane. Tani sposób na fajnego klasyka. Można kupić auto za kilka tysięcy złotych, lekko obniżyć, dać dobre koło i już możemy śmiało jeździć na zloty. Taką reprezent-, taką właśnie, takie auto reprezentuje właśnie ten egzemplarz, który tu widzicie, czyli Jetta. Niedużo trzeba do szczęścia, a naprawdę całkiem fajny egzemplarz. A to auto powinniście znać. Jest to samochód, który wystąpił w programie T V N Turbo. Całkiem niezła przeróbka. Jest tu trochę Żuka, Gaza i, wiel-, i kilka innych jeszcze autek. No, całkiem fajnie zrobione, mimo że nie jest to do końca w moim stylu, ale, ale spoko. Jednak widać, że trochę pracy przy tym było, żeby zrobić to coś takiego. Samochód, który ma silnik przed przednią osią. No jednak jest to wynalazek. Coś innego. A tutaj przepiękny Charger, e, w sumie z naszych regionów. Auto z polską historią, którego właścicielem jest człowiek, który pochodzi z Chojnic. I tam też auto było. Widać jest na czarnych tablicach. I nie jest to pomyłka ani fake. Jest to auto, które naprawdę spędziło mnóstwo lat w, w Polsce. Escorto Mustang. W sumie te samochody nigdy mi się nie podobały. I to jest chyba... To są lata chyba Mustanga, które jak dla mnie nigdy nie będą robiły roboty. Mimo że jest to pięciolitrowe V osiem, no, no nie robi roboty i jednak to jest... To są czasy, kiedy Mustang nie był za pięknym autem. W sumie można było to wymazać z pamięci Forda.
A tutaj mamy Golfa w pick-upie, czyli Volkswagen Caddy na całkiem ładnych felgach i w pięknym kolorze.
dziewięćdziesiątych było takie, wzorowane na motocyklach.
Volkswagen Corrado. W sumie moje marzenie z technikum, które się nigdy nie ziściło.
Zostało to taki to na zasadzie emerydy.
Całkiem fajny youngtimer, których jest już coraz mniej. Co jest fajne, tutaj egzemplarz, który nie jest za mocno stuningowany.
No i właśnie, ja idę w tę stronę jak ćma za przeproszeniem do świecy. Okazuje się, że w zakładach szparunki malowałem to normalnie na taśmę, zresztą w, w polskiej fabryce, warszawskiej fabryce i tej szczecińskiej, gdzie produkowano junaki, kobiety normalnie
E, przedstawiciel rekinów, czyli B M K pięć z jakimś fajnym motorkiem. Sześciocylindrówka. Robi w tym aucie robotę. Co jest najfajniejsze, to w sumie moc nie jest istotna jak dźwięk.
ciężki było.
Dźwięk silnika, którego nie można pomylić z żadnym innym, czyli bawarskie sześć cylindrów.
A zużycie paliwa.
Także kto będzie chciał zjeść pączka, panie zaraz zaczną chodzić. Wymieniamy pączka na bilon, na papierek z jakimś nominałem, także na konto Tosi. Zostanie to opublikowane na naszej e, automobil.
Cytrynowa Chevrolet Corvette Stingray z potężnym silnikiem V osiem.
Dzięki temu mam i takiej
Mamy jakąś grupę tutaj, zapraszamy serdecznie.
No, oczywiście w targach w wersji.
Jezus, przebuch, W S K, wiejski sprzęt kaskaderski. Zleciały, tak to trochę wygląda. A gdzie ty masz swojego ptaka czarnego na pomarańczowym?
Rafał, Rafał, no gdzie do dziecka, gdzie ty masz swojego ptaka, no.
No przecież to ptak, no. Ja o tym mówię. Y, nie masz takiej pomarańczowej koszulki. Załatwić ci? No, widzisz, o to chodziło. Powiedzcie, o co właściwie chodzi z W S K-ami? Dlaczego W S ki? Kto będzie mówił? Bo tylu mikrofonów nie mamy. Słuchajcie, nie bójcie się.
Nie, kobieta będzie mówiła.
O!
Dzień dobry, chcieliśmy bardzo wszystkich serdecznie powitać. Jesteśmy na zlocie czy na zjeździe tych pięknych samochodów i motorów, e, motocykli.
Motocykli.
Jesteśmy zaproszeni zawsze przez Automobil Klub. Gościli też u nas w wiosce Trzebiatkowa, jest małą miejscowością, ale piękną. I postanowiliśmy, mieliśmy najpierw dwie W S-ki, później trzy, później cztery i mamy taki swój klubik W S K Trzebiatkowa.
Na zlot przyjechała też do nas Wandzia.
I Antonina. Mercedes tak zwany smutek w ładnym pastelowym kolorze. Jeden, drugi praktycznie identyczne. Trabancik z silnikiem Volkswagena Polo, a obok Warczyburg w gazie. Przepiękne Volvo w kupecie. Polski król szos, czyli poczciwy junak. Pięknie odrestaurowany. Piękny Mercedes w pick-upie. W sumie takiego czegoś jeszcze nigdy nie widziałem. W sumie sam nie wiem, czy to jest oryginał, czy to jest jakaś przeróbka, ale mimo to wygląda całkiem zacnie. A tu jest tak zwana Francja elegancja. Razem z szampanem na klapie. A to chyba najdłuższy polonez, jakiego widziałem. Polski kamper na Polonezie. Piękny transporter T dwa w pick-upie. A po prawej przedstawiciele, których nie może zabraknąć na żadnym polskim zlocie, czyli poczciwe maluszki. Jest ich tu sporo. Ładny w kabriolecie. Na takich jubilatach Wigry trzy śmigało się za dzieciaka. A jak kogoś było stać, to przesiadał się na taką motorynkę. A tutaj coś dla trochę starszych. A tutaj mamy złowrogie spojrzenie. Królowa polskich szos. Niebieska syrena sto pięć.
Włoski szyk i elegancja. Samochód, jak i właścicielka dobrani w stu procentach. A tutaj półtorej Passata B trzy. sześć metrów amerykańskiej motoryzacji w jednym kawałku. Widać tutaj inspirację do lotnictwa. Przepiękne skrzydła. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i komentowania. Pozdrawiam, cześć.